Cześć, z tej strony Malwina, Malva Stretching. Dzisiaj zapraszam Ciebie na rozciąganie na spięte bioderka. Będziesz potrzebować tak naprawdę tylko rolki i podłogi. Nie będzie zbyt trudno, będzie więcej rozluźniających, spokojnych ruchów, więc to jest też idealny trening po na przykład bieganiu albo treningu na nogi, ponieważ rozruszamy tutaj całe biodra. Więc nie przedłużając, zaczynamy. Zaczniemy sobie od rolowania. Siadasz sobie prawym pośladkiem na rolce. W ten sposób. Kładziesz obie ręce za biodrami. Wyciągnij prawą nogę w przód i otwórz nogę w biodrze, rozluźniając pośladek. Powoli sobie zaczynamy w ten sposób masować pośladek. Spokojnie i dokładnie. Pamiętaj, że rolujemy zawsze na rozluźnionym mięśniu. I teraz połóż całą stopę na podłodze i kontynuujesz ten masaż. Pamiętaj, że możesz przechodzić na prawo, na lewo. Tutaj bardziej jak czujesz, bo ja nie wiem, gdzie masz największe spięcia, ale bardzo często tutaj właśnie znajdą się jakieś. I teraz załóż prawą piętę na lewe kolano i kontynuujesz rolowanie. Spokojnie oddychasz. Ok, wyciągnij nogę do przodu, przejdź sobie na prawe przedramię i połóż tylko bok biodra na rolce i powoli sobie masujemy w ten sposób tylko bok biodra. Kolano też jest lekko zgięte. Zgięte kolano pozwala nam trochę lepiej rozluźnić ten pośladek. I tu też możesz przejść bardziej na przód, bardziej na tył, zależy też, gdzie czujesz większe napięcia. Zatrzymaj się tam, gdzie czujesz największe napięcie i największy ból. I tutaj z wdechem unosimy nogę do góry, a z wydechem opuszczamy. Wdech, unosimy nogę do góry i wydech, opuszczamy jeszcze takie 3 razy. I opuść. Jeszcze 2. I opuść. Ostatni raz. I opuść, przejdź sobie na przód biodra. Rolka jest tuż pod biodrem i w ten sposób masujemy tylko tutaj nasz zginacz biodra, czyli to miejsce, gdzie się zgina biodro. Tu niekoniecznie będzie Ciebie bolało. Jeśli boli, to znaczy, że masz spięty zginacz. <laughs> Jeśli nie boli, to znaczy, że nie w napięciu mięśnia jest problem, tylko być może w rozciągnięciu. To są dwie zupełnie różne rzeczy, ale o tym nie tutaj.
Ok, unosimy biodra i powoli zjeżdżamy rolką niżej, do połowy uda. No i tu może być ciężko, więc na spokojnie, zanim zaczniemy rolować, spokojny zrób wydech, puść luźno mięsień, puść luźno mięsień w rolkę. No i tu może być troszeczkę ciężej, dlatego nie zaczniemy od razu rolować, tylko na początku zrób spokojny wdech. Z wydechem puść luźno mięsień w rolkę, puść luźno swoją rzepkę. Jednak brzuch zostaje lekko napięty, taka jakby ala deska tutaj jest. I powoli zaczynamy masować, zarówno w stronę biodra, jak i w stronę kolana. I znowu lekko w stronę biodra i w stronę kolana. Tutaj możesz też rotować lekko te nogi do wewnątrz, na zewnątrz. I spokojnie oddychamy. Tu może boleć albo przy kolanie, tu przy kolanie często mamy dość dużo napięć, albo po środku, albo przy biodrze, każdy ma tutaj gdzie indziej napięcia. Jeśli czujesz, że dosłownie wszędzie, to polecam robić troszeczkę częściej to rolowanie, bo z czasem to troszeczkę się wycisza, uspokaja. Zatrzymaj przy najbardziej bolesnym miejscu, rozluźnij, puść luźno kolano, puść luźno udo, wtop je w rolkę, zrób spokojny wdech. Z wydechem zrób kilka małych ruchów przód i tył, przód i tył. I trzy duże ruchy po całym mięśniu. Pamiętaj, żeby rotować nogę. Tak, żeby całe udo tutaj przemasować, a nie tylko po jednym torze. Ok, no i zmieniamy stronę, czyli teraz siadamy sobie na lewym pośladku. Kładziemy dłonie z tyłu bioder, wyciągamy nogę przed siebie, kolano zgięte i powoli sobie masujemy tym razem lewy pośladek. Spokojny, powolny oddech, nie spieszy nam się. I połóż całą stopę na rolce, kontynuujesz masaż. Pamiętaj, że możesz przejść niżej na tą kość, na guz kulszowy i trochę wyżej. Nie musisz tylko po jednym torze również jechać. Śmiało tutaj eksplorujemy sobie ten ruch. I zakładamy lewą piętę o prawe kolano i kontynuujemy.
Ok, wyciągamy nogę przed siebie, przejdź sobie na lewe przedramię i przejdź sobie na lewy bok biodra i w ten sposób chwilkę przemasujemy ten lewy bok. Tak, biodro nie jest tylko tutaj, czyli tylko biodro jest całą tą strukturą w miednicy, więc trzeba podejść od każdej możliwej strony. Zatrzymaj przy najbardziej bolesnym miejscu i 3 razy unosimy nogę do góry. Wdech i wydech, rozluźnij całkowicie. I wdech i wydech, rozluźnij. Ostatni raz wdech, wydech, rozluźnij. Kilka razy przemasuj góra i dół i przechodzimy sobie na przód biodra. I powoli masujesz tylko przód swojego biodra. Spokojnie oddychasz. Postaraj się utrzymać tu rozluźniony mięsień, który masujemy, mimo że to jest dość ciężko, bo chcemy prostować automatycznie nogę, to ona może tak nawet szurać po podłodze. Dobra, unosimy biodra do góry, zjeżdżamy rolką niżej, rozluźnij przód uda, zrób spokojny wdech. Wydech, puść luźno napięcie i powoli zaczynamy sobie masować w górę, w stronę biodra i w dół w stronę kolana. Jeszcze spokojnie, powoli zaczynasz rotować nogę trochę do wewnątrz. Zobacz, czy tam nie zebrały się napięcia, czy bardziej na zewnątrz. Tam też lubi się spinać nasz mięsień. I szukamy najbardziej bolesnego miejsca. Jeśli masz to najbardziej bolesne miejsce, zatrzymaj się przy nim. Nic nie robimy, tylko oddychamy. Skup się na rozluźnieniu tego właśnie mięśnia czworogłowego. Tak jakby to była kostka lodu i ona się roztapia na rolce. I zrób kilka małych ruchów dół i góra, dół i góra. Ok, i 3 szybkie ruchy po całym mięśniu. 2, 1. I schodzimy z rolki i została nam jeszcze jedna część ciała do rozmasowania i to jest wewnętrzna strona uda. Zaczynamy od prawej nogi. Prawe kolano połóż sobie na rolce. Najlepiej jakby ta rolka była poza matą.
Po prostu będzie nam wygodniej. Zaczynamy tylko od połowy uda, czyli od kolana rolujemy do połowy uda. Nie więcej, bo inaczej jest to mega niewygodne, a my nie chcemy, żeby nam było niezbyt wygodnie, mimo że rolowanie nie należy do najwygodniejszych czynności. Tak, i powoli sobie masujesz, starasz się, żeby kolano było na wysokości biodra. I tu zatrzymaj się przy najbardziej bolesnym miejscu. Najczęściej to jest miejsce przy kolanie, ale być może masz gdzie indziej. Postaraj się puścić luźno mięsień i unosisz tylko piętę lekko do góry, wdech, wydech, rozluźniasz. I wdech, wydech, rozluźniasz. Jeszcze 3 i rozluźniasz. Jeszcze 2. Ostatni raz rozluźnij. Zrób kilka małych ruchów, przód i tył, przód i tył. I lecimy teraz od połowy uda aż do pachwiny. Tu też starasz się, żeby kolano było na wysokości biodra, no bo tutaj niezbyt dużo poczujemy, jak ona będzie bardzo nisko. I też zatrzymaj się przy najbardziej bolesnym miejscu. Rozluźnij. Możesz zamknąć oczy. I robimy małe ruchy na prawo i na lewo. Na prawo i na lewo. 5, 4, 3, 2. Zatrzymaj, zrób wdech. Długi wydech. I 3 razy spróbuj przemasować cały mięsień, już tak bardziej byle jak, więc nie przejmuj się, jak gdzieś tam nie dochodzisz w jakieś tam miejsca. Dobra, i druga noga. Czyli zaczynamy sobie od kolana na rolce. I powoli sobie masujemy od kolana do połowy uda. Od kolana do połowy uda. I zatrzymaj się przy najbardziej bolesnym miejscu. I tutaj unosimy lekko piętę do góry, wdech. Wydech, rozluźnij. Unieś piętę do góry, wdech. Wydech, rozluźnij. Jeszcze 3, 2, 1. Ok, zrób kilka małych ruchów. I przechodzimy sobie na drugą stronę biodra, czyli od połowy uda do pachwiny.
I zatrzymaj się przy najbardziej bolesnym miejscu. I zrób kilka małych ruchów prawo i lewo, prawo, lewo. Spokojnie postaraj się rozluźniać cały czas to wewnętrzne udo. Będę powtarzała się jak Katarynka, ale <laughs> zapominamy o tym przy rolowaniu. Zatrzymaj, zrób wdech. Spokojny wydech. I jeszcze raz wdech. Spokojny wydech. Ok, i 3 byle jakie ruchy po całym mięśniu. 2, 1. Ok, super. Odkładamy rolkę na bok i przechodzimy sobie na plecy. Mówiłam, że dzisiaj będzie luźno. I teraz zakładamy lewą piętę o prawe kolano. Ręce mogą być po bokach, mogą być niżej. I bujamy oboma kolanami na prawo i na lewo. I to oba kolana starasz się położyć na podłodze. I jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Zatrzymaj się na lewej stronie i postaraj się dociągnąć piętą w stronę podłogi i biodro przybliżasz w stronę również podłogi, czyli jak największa rotacja wewnętrzna tego prawego biodra. I tylko oddychamy. Postaraj się puścić napięcie z tego prawego biodra, rozluźnić je. Policz sobie jeszcze 2 spokojne oddechy. Z kolejnym wracamy, zamieniamy strony i to samo. Bujamy na prawo i na lewo. Spokojnie i powoli, znowu nie spieszy nam się. I zatrzymaj się na prawej stronie, przybliżasz zarówno lewe kolano do podłogi, jak i lewe biodro do podłogi. I tylko oddychamy. 4, 3, 2, 1 i wracasz na środek. I teraz zostaje ta noga na kolanie. Cały czas w tych ćwiczeniach teraz, co będziemy robić, oddalamy prawe kolano od siebie, czyli chcemy, żeby ono było jak najdalej. I w tej pozycji chcemy unosić oba biodra do góry na raz, na dwa opuszczamy i na 3 i 4 przyciągamy kolano do klatki i wracamy. Czyli tu napinamy pośladek, powrót i przyciągasz kolano do klatki i wracasz. I jeszcze 5 i wracasz. I 4. I tu brzuch również aktywny. Przyciągasz brzuchem tą nogę, żeby poczuć rozciąganie w pośladku. Jeszcze 3 i 2. Ostatni raz unieś i przyciągnij, chwyć się pod lewym udem, odepchnij łokciem jeszcze mocniej to prawe kolano od siebie i bujesz się lekko prawo i lewo. Postaraj się rozluźnić prawy pośladek. Zatrzymaj się po środku, zrób wdech. Z wydechem przyciągnij kolano jeszcze bliżej siebie i tutaj prostujemy nogę i zginamy. Prostujemy i zginamy. Jeśli czujesz, że to jest dla Ciebie dosyć łatwe, jest w miarę ok, to możesz dołączyć sobie ruch głowy. Prostujemy, unosimy głowę, zginamy. Znowu unosimy głowę i zginamy. I jeszcze 4 i 3 i 2. Zatrzymaj u góry wdech. Wydech 1. Opuść nogę, zamieniamy strony. Ręce wzdłuż ciała i na początku unosimy biodra oba do góry. Pamiętajcie, że nie chcecie, żeby tu zapadało nam się to biodro, tylko oba są równo. Wracasz i przyciągasz kolano do klatki. Wracasz. Unosimy i przyciągamy siłą brzucha i zginacze bioder. Unosimy i przyciągamy. I jeszcze 5 i 4 i 3, 2. Ostatni raz. I przyciągnij kolano do klatki, chwyć się z tyłu uda, spleć z tyłu dłonie, przyciągnij nogę do siebie, odepchnij od siebie lewe kolano. Na początku bujamy się tylko prawe i lewo. Tu chcesz czuć rozciąganie w lewym biodrze.
Zatrzymaj się po środku, zadrzyj nogę, zrób wdech. Z wydechem spróbuj przyciągnąć nogę jeszcze bliżej siebie i teraz prostujemy nogę w kolanie, zginamy. Prostujemy, zginamy. Jeśli to jest luzik, łatwiutkie, to dodajemy uniesienie tułowia i ramion do góry i wracamy. I jeszcze 6 i powrót. 5, powrót. 4, 3, 2, 1. Ok, opuść nogę jedną, opuść nogę drugą, poruszaj sobie kolanami z prawej na lewą stronę. Poświęcimy teraz chwilkę na nasz nerw kulszowy i przyciągamy lewą nogę, lewe kolano do klatki. I tutaj kolano jest mocno zgięte tej lewej nogi, tak żeby móc mocno ją przyciągnąć. Noga prawej nogi jest albo zgięta, albo wyprostowana. Wyprostowana jest trudniejsza, zgięta jest łatwiejsza. Pokażę najpierw łatwiejszą, a potem trudniejszą, tak żebyście mieli dwa warianty. I stąd podobny ruch, co robiliśmy przed chwilą. Prostujemy nogę, unosimy tułów i wracamy. Znowu prostujemy nogę, unosimy tułów i wracamy. No i to jest łatwiejsza wersja. Staraj się tutaj mocno nie zaokrąglać aż tak w kręgosłupie. A wersja trudniejsza z prostą nogą. Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4 i 3, 2, 1. Opuść głowę w dół, noga zostaje prosta. Poruszaj tylko chwileczkę sobie stopą, naciągnij, zadrzyj puent i flex. Noga zostaje zadarta, opuść ręce w dół i robimy kilka małych kółek naszym biodrem. Staraj się utrzymać miednicę w tej samej pozycji, tak żeby troszeczkę aktywnie rozruszać to biodro. Dobra, zamieniamy nogi. Przyciągnij kolano do klatki, stopa zadarta, noga prawa, lewa, przepraszam, zgięta lub prosta. Prostujemy nogę, zginamy się w żebrach i wracamy. I jeszcze 10 powtórzeń. I 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, noga zostaje prosta, opuść głowę w dół, poruszaj sobie stopą w dół i w górę.
Ok, opuść ręce w dół, kilka kółek samym biodrem. Czyli tutaj brzuch <clears throat> jest leciutko aktywny, żebra tylko ściągnięte, ale ruch wykonujesz tylko od biodra. 4, 3, 2, 1. Przyciągnij kolana do klatki, na chwileczkę otwórz kolana, oddal je od siebie, pobujaj z prawej na lewą stronę. Spokojnie oddychamy. Tutaj możesz zamknąć oczy. Ma być Tobie tutaj przyjemnie. Łączymy nogi, chwyć się pod kolanami i kilka razy przeturlamy się przód i tył. Tu chcesz, żeby kręgosłup był jak najbardziej zaokrąglony, żeby oczywiście nie było takiego plask na podłogę. Czoło przyciągasz w stronę ud albo w stronę kolan. I w ten sposób hop. I ciągniesz do tyłu i z powrotem do przodu. No i chcesz czuć, że tu się naprawdę turlasz. <laughs> Jeszcze takie 3 spokojne powtórzenia. I 2. I stąd ciągniesz nogi daleko do tyłu. 1. Zatrzymujemy się w siadzie. Tutaj stopy daj sobie na szerokość bioder, ręce pod biodrami. Kilka razy otworzymy klatkę i biodra, wciskając stopy w podłogę, unosząc biodra do góry i otwierając tu ramiona. Wdech, napnij pośladki, wydech, opuść. I wdech, napnij pośladki, otwórz ramiona i opuść. Jeszcze 5, 4, pięty wbijasz podłogę. 3, 2, 1. Opuść, wróć sobie do siadu. Ja na Tobie dzisiaj bardzo dziękuję. Jeśli chcesz kontynuować oczywiście ćwiczenia na biodra, to polecam Ci inne filmy z serii na biodra, które będą idealne po tym rozluźnieniu, ponieważ jesteś na to gotowy, gotowa. Oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału, ponieważ nowe treningi będą się ukazywać. Zapraszam na moje zajęcia online, ale więcej się dowiecie na moim koncie na Instagramie i w opisie poniżej. Dziękuję Tobie bardzo. Daj znać, jak się czujesz w komentarzu i do zobaczenia.